Witajcie z jakby takiego eksperymentu. A ci, którzy tego nie wiedzą, to może tak będzie jakieś zaskoczenie, ale czemu by nie, pokażę to u siebie na filmie. A odnośnie tego, to tak, co jest niebezpieczniejsze dla balona wypełnionego wodą? Szpilka czy ogień? Co może tu bardziej spowodować mu uszkodzenia? Jak myślicie? No, róbcie tutaj, obstawiajcie o lizaka. Zakładajcie się z kimś tam. Lizak, ciastko. Co jest niebezpieczniejsze dla balona wypełnionego wodą? Szpilka czy ogień? Ja już przechodzę do rzeczy. Jak możecie widzieć, balon wypełniony wodą. No nic innego tu nie ma. Nie? Szpileczka. No chyba normalne, że można było się tego spodziewać, nie? Pamiętacie odcinek z palnika turystycznego? Tu właśnie jest on. Jak to ładnie widać, czy nie widać ładnie? To bierzemy ogień. I mamy balonika. Jak myślicie? No, żywy ogień, nie? Zobaczcie. Nie było jakiejś ściemy zapałka. A to może być zaskoczenie, co dla niektórych, jeżeli wcześniej tego nie widzieli, co?
Co tu się dzieje, nie? No chyba woda nie pozwala pęknąć, nie? Temu balonowi. Jak myślicie? No tak chciałem wam tylko pokazać. A jakbyście czasem myśleli, łe, ten balon jest za gruby. Ja tutaj przygotowałem taki specjalny balon do tego zadania. Nie pytajcie jaki, ale specjalnie musiałem się przygotować do tego odcinka. Ole się buja. Jak wiecie, ten specjalny balon jest bardzo cieniutki. Nie wiem, czy widać, czy nie widać. Operator mi tu uciekł. I co powiecie z tym bardzo cieniutkim balonem? <laughs> Też nie chcę pęknąć. A zgadnijcie, co się stanie, jak będę tak trzymał długo i długo nad tym ogniem. Nie wiem, czy mi tam wystarczy tego paliwa do tego, ale jak już film kręcimy, to zobaczymy, nie? Trochę czuję gorąco w rękę. Okazało się, że pożerający ogień na balon nie jest tak skuteczny jak szpilka, nie? No. Nie musicie próbować tego w domu. Tylko tak pokazuję tutaj taką ciekawostkę. Operatorka, podaj mi ten kamerkę. Tylko tak, żeby nie było mnie widać.
I już chcę pokazać, co tutaj by się działo. Ja staram się nie ruszać, ale ta woda w tym się gotuje. Normalnie jak będziemy trzymać jeszcze dłużej, to się ugotuje. Także jakby ktoś nie miał przy sobie garnka, a chciałby wodę ugotować, a miałby czasem przy sobie balonik, no to może to zrobić. Także to odłożę, bo tu już będzie gorąca woda właśnie. Dotknąłem lekko tutaj miski i się rozlało. Wezmę tego co był już oczywiście. To jest ten osmolony. A żeby nie było, że jakaś ściema czy coś. Właśnie. No właśnie. Także miło mi było, jeżeli zobaczyliście u mnie na kanale to pierwszy raz. To nie jest żadna tajemnica, ale fajnie było, jeżeli tak się stało. Ok, jak się podobało, wiecie co zrobić. Łapka w górę. Jesteś nowy, zasubskrybuj mój kanał, jest różna tematyka, ciekawostki, nieciekawostki, takie jak teraz mogłeś widzieć i wcześniejsze filmy. Jakby się tobie nudziło, możesz zajrzeć, nie ma problemu, zobacz co tam jest. A tymczasem na tym eksperymencie kończymy. Trzymajcie się. Nie będę tutaj objaśniał żadnych fizycznych spraw tych związanych, nie jestem tu żadnym naukowcem. Wizualnie tylko chciałem pokazać, jak to wygląda. I na tyle. Trzymajcie się. Na razie. Cześć, piona. Piona. <laughs>